Ej, mam...
Loopers versus Snipers.
Witamy.
Mam
Cześć, witamy.
Loopers versus Snipers.
kanister. Mam kanister.
Mam kanister.
I jak zawsze y, najfajniejsza
R M F?
O!
ekipa.
A.
O! O!
Uuu!
Co to za samochody?
A ja za, za, zaskoczę was wszystkich. Mam tego. Jak to się nazywa? Scrolla.
Down, a, dobra.
A.
Okay. To o czymś innym chyba myśleliśmy. Dobra, FooRmaN.
Wow!
O co tu ho?
Uuu, pana Lubka musimy zrobić, go!
Oni będą zjeżdżali z loopa i będą próbowali w nas wjechać.
Tak?
No.
Tak? Na ile procent?
No.
Ja nie wiem, co ja tutaj...
Na sto procent. O kur...
Jeszcze je...
Okej.
Jeszcze jak?
Okej.
Nie, dobra.
Man, nie mów, że Manoyek sam się zabił.
Eee.
Ale to jest łatwe.
Easy.
Wow! Ej, opo w oponę mi strzelił, rozumiesz, FooRmaN?
Elo.
Co? Ej, czemu tak coś szybko było?
Jak zmiotł!
Matynia?
Ty, to się kurwa nie odzywaj, co?
No.
Też umarłeś szybko.
Panu dobry, kurde.
Ja teraz są.
Siema, Floti.
No, jakiego bierzemy?
No, ładniutkie są.
Woo!
Ja sobie wezmę.
Może weźmiemy
T, T, D, T, T, T.
T dwadzieścia, no.
Snipers, tak? Ej, FooRmaN, ale tu jest naprawdę malutko
O, weźmiemy takie
O, no,
miejsca.
same kolory.
troszeczkę. Ej, też nie chcą suspense, więc spierdolił
No.
Jak się tutaj wjeżdża?
się.
A, okej, w ten, w ten
Tam, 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 tam.
Mati, wait for me.
sposób.
Dobra, w co strzelamy?
Łe.
W nich czy w opony?
No opony.
Okej.
Tylko nie w obydwie naraz, bo...
Okay. No to ja wybieram lewą moją stronę. Jedzie pierwszy.
A?
Ty.
Ale ich zmiotę.
Ej! Wow!
Jest dwóch
Dostałeś?
Ja!
naraz!
Ja spadłem!
Co?
O kurde! Spadłem!
Dostał, dostał na...
No
O,
No, ja...
jak, no?
oboje?
Jak dwóch naraz?
Nie. Jeden, jeden.
Nie no.
Rozsmarowujesz flotar. No i super floti.
I...
Ale to ja go zabiłem.
Ja go zabiłem.
Ja go zabiłem.
No, Flotar, który cię zabił?
Yy, nie, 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 nie. Yy, Manoyek mnie popchnął, a Mati tak jakby poprawił. <laughs> Także
Kur...
Przecież ja pierwszy wjechałem.
razem.
No tak.
A to ty, no to odwrotnie.
Ale jak dostałem informację, że cię rozsmarowałem?
No to nie wiem, ale no...
No bo jesteście słabi.
Oponę mi przebiłeś.
O, to dobrze, FooRmaN, graj na czas.
Ja mam krew na tym! Pierwszy raz widzę krew na samochodzie.
Ja też mam, no.
To jest krew flotarka.
Bo spadłem na głowę, sobie głowę rozwaliłem.
Kurwa, ten... Jak miałeś roczek chyba.
Właściwie...
<laughs> O,
Ehm, o, dostałem, dostałem.
FooRmaN! O kurde, w ostatniej chwili skok się robi.
A ja do... FooRmaN ze
Dlaczego o tym nie
Ja.
snajperki mi ten.
pomyślałem?
Co, spadł?
Ej, FooRmaN, z tyłu masz jeszcze Mattynia, mogłeś strzelać w niego.
Wiem, widzę, widzę.
Dobra.
Ja mam...
Hello?
Jebany śmieć!
Ale co, w oponkę?
No w oponę mi trafił, jak byłem na tym,
Humiliation!
O...
na tej platformie.
Ładne.
Mano, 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 mam, mam pomysł, chodź.
I to już drugą oponę, którą mi przebił.
No dobra, zaczynają się te pomysły.
Dobra, dobra. To tak po cichu, wiesz, żeby nie słyszał.
Napisz, napisz.
Dawaj tutaj.
Dawaj salto.
Dobra.
To razem pojedźcie po prostu obok siebie. Go potrójne.
Koło potrójne.
Kurwa mać. To nie, to nie to, to,
No nie zabijesz mnie.
FooRmaN, strzelaj może w nich, a nie w opony.
to nie ten.
Nie wiem, dlaczego się odzywam, skoro umarłem, ale...
Dobra. Policja mnie goni, a nie.
Policja mnie goni.
A to jest ta mapka, co miała zero procent?
Co oni robią? No?
Mm, co?
No jest fajna.
Nie, to nie, w ogóle tej mapy nie ma. Bo nie, w ogóle nie mieliśmy problemu, żeby to nagrać. <laughs> Żadnych.
<laughs> Bo...
Żadnych.
Niech ty... Ej, ale jeszcze się jak tu się uczyłem trzy minuty.
No, ale trudno, ta mapa jest tak akurat tu.
Dobra, to był mój plan przecież, halo.
No. Dobra.
Ech.
FooRmaN! O kurde, spadł. Ale go zdmuchnęło.
O, nice, mano.
A!
Starałem się.
Nice, nice, nice.
Chciałem w ostatnim momencie, ale mi w stopę zahaczył, kurwa.
Ale ja tak specjalnie dupką zarzuciłem do dołu, żebyś nie miał jak...
Mm.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Runda
Y,
Ej, bez kity.
trzecia.
Loops versus Snipers, runda trzecia.
Runda trzecia z trzecia.
E, nie, część jeden z trzy. Aha, bo to jest mapa. No.
Ej, a jak się robi skoki?
Dobra.
Z altem?
Ej.
Czy skąd?
Yy, z shiftem.
Jezu, myślałem, że zleciał.
Jezu, bałem się, że spadłem.
Dobra. FooRmaN, jaką mamy taktykę? Czy mamy jakąkolwiek?
W dwóch, w dwóch będzie ciężej trafić.
Dobra. Fajne są te...
Ja...
W ogóle co to za samochody są?
A co się to obchodzi?
T dwadzieścia to jest.
Serio, to jest T dwadzieścia jakoś ładniej wygląda niż
No.
No są Osirisy, T dwadzieścia i T, i
jak...
No tam są różne i zentorno.
zentorno.
Aha, ja myślałem, że tylko T dwadzieścia są. No.
Kurwa.
Dobra.
Czy ty pierwszy raz grasz w tą grę?
<laughs> Tak.
<laughs> Typowy flotar.
Tak, pierwszy raz gram. Ale spadł. Co?
I czekaj, bo... A, bo się wystraszyłem, że...
Flotara, czemu ty nie jechać za mną?
No bo ja się...
No bo nawet lupa nie potrafi zrobić.
Coś mi się stało.
No opona!
Ten lub jest...
Żartowałem.
Ej, ja się bałem.
No...
Kurwa.
Dawaj, strzelaj do niego! Cicho! Dajcie mi. O kurde.
O kurde, flotar jest!
O Jezu, ja, ja sobie strzelam!
Ja chciałem bokiem was skosić.
Ja tak samo, ja strzelałem do Furmana i nawet zapomniałem, że flotar jedzie.
To flotar!
Kurde.
I tak nie trafił.
Ta... Tak zrobili.
No bo ja chciałem was dwóch razem
Dobra,
Dobra, czekaj,
zabić.
bo je, będzie,
rozpędzam się.
FooRmaN, czekaj, czekaj na mnie!
będzie jechał.
A, ty już jedziesz tam.
O, baby!
Wow!
Wow!
Też tak na niego poczekam.
Humiliation, jak wyczekał. A gdzie...
Ale flotar nie zrobi lupa, no bez jaj.
Ej!
No.
A gdzie jest killcam?
No... Nie ma kilkama.
Co ty, flotar?
Muszę zmienić...
Czemu zmieniasz auto?
A mówi się
No bo mam rozwaloną
Mati gra.
klikam.
szybę. A nie chcę umrzeć od razu w ciągu...
Dobrze, że jest kuloodporna.
Chłopaki. O!
Dziękuję.
O kurde, to ty, myślałem, że to ja.
O.
Piona Mati.
Co?
Jezu, jaki jebany stan... Ej, mówię, aimbota ma.
Piąte.
Loopers versus Star.
Ale po co?
Runda
No ale po,
Po
cztery.
po co ty to mówisz?
Żeby wiedzieli ludzie o co.
Ale oni wiedzą.
No ale ludzie... Nie, nie, nie umią czytać.
Nie umią.
Nie umiem.
Przecież nie umią.
Nie umią czytać.
Ej, ten jest fajny, ma takie ładne kolorki, aż go bierę.
O, dobra, to bierę go.
FooRmaN, jakbym ciebie zastrzelił na przykład, coś się stanie?
Spróbówka, kurwa.
A, że spróbuj.
Co?
Chodzi mu, że...
Próbówka?
Nie jadą jeszcze, uspokój się.
Flotar, rozejdźmy się.
Okej, cześć.
Bo jeszcze dla mnie szmatą.
<laughs> O, jedzie.
Ła.
Spokojnie.
Bum, bum.
A! No nie!
Wow! A nie! I drugi!
A, dostałem!
O!
Ale robili! Już?
To było dobre!
Już?
Ja myślę, że Manoyek wyskoczył z auta.
Ale nas porobili. <laughs> Na zdrowie.
Co się stało?
Ale nas porobili.
Łatwiutko!
Easy.
Nie.
Ej, jakiego samochodu nie widać? To ja wezmę taki, żeby go nie było widać.
I każdego.
Haha. Loopers versus Snipers.
<laughs> Ale po co ty to czytasz?
Runda piąta.
A może by ludzie wiedzieli?
Ej,
A, no
Jaki FooRmaN samochodzik?
my na tirze stoimy.
Nie wiem.
Nie, to ma koła, widzisz, mano?
To może...
Są trzy.
Ej, chodź w jednym, w jednym, w jednym.
Dobra, w jednym, chodź.
Są trzy tiry.
Dobra, go.
to nie są tiry.
Ty, FooRmaN, ja mogę strzelać z tego, ze
No jak?
To są te.
samochodu.
Ale ty nie masz pistoletu.
No jak to nie? Ma kani kanister ma.
Jak to? Przecież jest pistolet. Dobra, to FooRmaN, my jedziemy jednym. Haha. Dobra. No to jest... <laughs> On jest drunk, kurde. U, nie strzelajcie, chłopaki, dogadamy się. Elo, Mati!
<laughs>
O, zmiażdżony!
Ale się wybił na nim.
Ale to było piękne. O!
Manoyek, wygraj to.
Postaram się.
Wygraj to!
A to już jest ostatnia runda?
Tak, to jest, no, ostatnia,
Tak.
Taka ostateczna?
ostatnia. Ta ostateczna runda
No.
Ostatnia runda z ostatnich.
ostateczności.
Myślałem, że mi się uda tak...
Kurwa, nie jest twój, ja ci go zostawiam.
Eee.
Dobra.
Spadł. Ja sobie, ja sobie samochód zmienię.
Ale jeszcze tak...
No Jezu, jaka, jaka pussy.
Kurwa!
Jaki tryhard.
Zatrzymał mi się ciul.
No bo szybę mam rozwaloną i mam dziesięć H P, no. Jeden strzał i leżę od razu.
To nieważne, czy będziesz miał szyby.
I leżę.
Leżę, leżę.
Znaczy i umieram, no. To chciałem powiedzieć. FooRmaN, mam czekać na ciebie?
Nie no, jeźdź no.
Dawaj, mano.
Ciśnij gnoja.
Jakieś tipy masz?
Yy, no nie bardzo.
Mm, zabij ich po prostu.
Wyjebałem się jako pierwszy.
<laughs>
Zabij!
No zabij. Jadą, jadą, jadą.
Jado, jado. O!
Kurwa.
Mój trup!
Jak on to zrobił? Od razu?
Jak?
Au!
Jebaniutki sniper.
Ja pierdzielę.
Dawaj, jeszcze jeden, jeszcze jeden, mano.
Sniper. Jeszcze jeden.
Jeszcze musisz.
Jeszcze jeden i jeszcze raz.
Jak on to zrobił?
No nie interesuj się.
Dobrze, ciśnij z nim.
Ten teraz włączył aimbota, ej, naprawdę.
No. Nie, nie, FooRmaN, no musisz, jeden na jednego, go!
Mano, mano! On nie umie bierz.
Furmi!
Wow! Flotara trup, kurwa!
No nie!
Dawaj, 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 dawaj.
Aha, bo zamiast się śmiać, to mogę strzelać, zapomniałem.
Aj.
Kurde!
A gdzie on jest?
Myślałem, że Manoyek spadł czy coś przez chwilę.
Mano, tylko tak nie wiem, czy to jest bezpieczne, jak stoisz centralnie na środeczku.
Nie myśl. Myślę, że tak.
<laughs> Tak, to jest...
Bo się, bo się obsunie.
Zaufaj mi.
Okej.
Dobra, FooRmaN.
Zaufaj mi, ja chcę spełnić nasze sny.
Jezus Maria, nie ufam ci, nie ufam ci.
<laughs> Jak się tak skacze do boku?
I musisz celować.
I chyba strzałka wtedy?
No dobra. No, no,
No próbuj, próbuj.
Dobra.
no co?
Mano!
No a ja nic nie robiłem!
Padł!
Jezu, laga miałem chyba jakiegoś.
Nie, ja też to miałem, ale ja nic nie naciskałem.
O Jezus, tylko...
FooRmaN, FooRmaN, FooRmaN!
I on jedzie.
Kur...
No ty jesteś...
W, w oponę, w oponę dostałem, w oponę. Przyznam się.
Aha.
O Boże, jak się wystraszyłem, że spadniesz, nie wiem czemu.
Ja też. Myślałem, że to koniec.
Fajnie jakby spadł, no.
Ej, ja może mogę samolot wziąć?
Wdarłem tam mordę.
Nikt by się nie spodziewał takiego zakończenia. FooRmaN, dasz radę czy nie?
O, czekaj. Właśnie mi nie.
Weź zmień sobie. A przecież opony nie masz. Bez opony próbujesz?
Kurwa. No? A, trzy, trzy, trzymaj piwo. Ja nie zrobię?
<laughs> Nie, ty jesteś... Co ty zrobiłeś?
Ej, nie, on nie widzi, kurwa, on nie widzi stąd.
Nie.
Mano, a ten helikopter z lewej strony to na kogo?
<laughs> Z lewej strony, podejdź z lewej strony, zobaczyć, to cię sprzątnie.
Um...
To jest twoje, o Jezu.
Kurwa, to jest pewnie jakaś policja, zaraz zaczną do ciebie napierdalać i się skończy dzień dziecka.
Tak, tak, tak. Ale nie, masz gwiazdki jakieś? Nie. No to po prostu jakaś wycieczka.
Czy ten
Go.
<laughs> No nie
pan jedzie, czy nie jedzie?
Jedzie, jedzie.
jadę, no nie jadę.
Jedzie, nadjeżdża.
Dobra.
Dawaj go.
Uuu.
Wow!
Jeden strzał już widzę.
Dawaj, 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 mano!
Oj, oj, oj! I...
Aaaa!
Ale mi się udało.
Nie! Ja pierdzielę.
Ty, o, o u mnie zrobiłeś salto.
Manoyek?
No, jak dostał w dupę.
Nie, FooRmaN. Dobra. O, ej, Furmi.
Oponki! Kurwa, dwie oponki? Nie, jedna.
Nie, ale trafiłem cię, bo miałem ten, na czerwono.
Tak, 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 trafił. Trafiłeś, nie ma połowy H P.
Dawaj, jest z lewej strony.
Teraz z prawej, z lewej.
No, musisz zmienić. I teraz taki strzał, kurde, i koniec.
Teraz boom przez siedzenie tylne.
No.
I zgon na miejscu. Pasażera. <laughs>
Ej, jeszcze mam dwie minuty, dobra, już myślałem, że...
Kurde. Ale było stresu stresująca ta
No.
No.
ostatnia runda.
No, co ty robisz?
No bo ja chcę mieć mniej życia.
Aha, dobra. Dziwne.
Na <laughs> adrenalinkę.
Brzmi jak plan.
No. Ale kurde.
Adrenalin?
Chciałbym, żebyśmy FooRmaN to wygrali.
Dun, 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 dun.
Nie, nie ten. Ten jest słaby.
Dobra.
Może takie
Manoyek, jeżeli
Nawet nie wiem, co to jest za samochód.
auta są takie same.
T dwadzieścia.
teraz uda ci się ominąć go, myślę, że wygrasz.
No. A jeżeli uda mi się zestrzelić?
Tak? A, bo nie zdąży.
No.
No.
To też wygrasz, więc jesteś na wygranej pozycji.
Ja bym chciał go zestrzelić. On, omijanie jest dla słabych.
No wiadomo.
No to omiń go. Oj, FooRmaN. FooRmaN.
Mano wierzę.
FooRmaN. I...
Dobrze. O Jezus Maria.
Szybko, FooRmaN. Jeszcze dasz radę. Minutę masz.
Go oponki.
No kurwa, oponka!
Nie da rady.
No on specjalnie, on specjalnie strzela w oponek.
No oczywiście, że tak, teraz już tak.
Specjalnie!
Dawaj go, dawaj go. Jak ten? Jak w takim filmie.
Patrz, jak w oponce celuje jebany.
Akcji?
Na, na takim filmie akcji.
Ta, no w chuj celuję, jak jedziesz sto na godzinę, to celuję.
Nie, w Matrixie tak było, nie?
Jak?
To strzelił ze snajperki w samolot.
Nie wiem.
I tak leciał z nie wiadomo skąd.
O, bo jeszcze raz będzie próbował.
Jeszcze jedna próba.
Ostatnia próba.
Teraz wszystko się wyjaśni.
<laughs> Przez co jebane opony, kurwa.
Popróbował.
<laughs> Popróbowane iks de.
Nie, jeszcze, jeszcze,
Pierwszy samochód z brzegu bierz.
Jeszcze da radę, no.
jeszcze ma szansę, jeszcze ma szansę.
FooRmaN, no zrób to proszę.
Dobra, biorę szatana.
Ale jest, mam tak mokre ręce, że aż masakra.
Dawaj, Mano.
Szatuna biorę!
Go.
Nie zdążę.
Nie, nie zdąży.
siedemnaście.
Nie zdążę.
Zdąży, zdąży, zdąży.
Nie zdąży.
Nie, nie zdąży.
Zdąży go zabić.
Nie.
Nie zdąży.
Zdąży.
Nie zdąży.
Nie zdąży, ma dziesięć sekund, nie ma go nawet na lupie.
Jest na lupie już.
Patrz ty.
Tak, jest na lupie.
Cztery. Nie, FooRmaN, nie zdążysz!
Woo!
Elo!
Witam.
Wy, wy, wypadłem.
Piąteczka.
FooRmaN.
No co FooRmaN, kto zginął, był kierowcą?
czternaście tysięcy.
piętnaście tysięcy, nieźle.
No smutłem, smutłem, sorgo.